No to cześć. Wiele osób mnie prosiło w komentarzach, żebym spróbował sushi. Mimo tego, że nie lubię ryb, ale dla was to zrobię. Akurat znajduję się pod sklepem. I co? Idę szukać. Zobaczymy. Jak będzie, to przetestuję. No to co? W trzech sklepach nie udało mi się kupić, ale w końcu udało mi się kupić sushi. Wyczekiwany test. Kupiłem je w sumie w Aldi, z tej samej firmy akurat. Jedna paczka po 5 franków, także rozsądna cena. Mam nadzieję, że będzie dobre, no bo ja nie lubię jakoś ryb, także wiecie.
Mhm.
Także co? Pora przetestować. Ale je rozjebał.
Nie, były dwa zestawy, nie?
Tak, były dwa zestawy, które właśnie rozwaliłem.
No bo za bardzo telepałeś.
Jak zwykle debile. Także najpierw tą bardziej, co mi się podoba z wyglądu, przetestuję.
A co, boisz się tego?
To jest łosoś.
Łosoś i
Jest tu łosoś, ale...
krewetka chyba, nie? Bo tam ogonek tam widać.
O Boże, okej. A, żeby nie było, będę testował ogólnie bez sosów, które są w zestawie, z tego względu, że dla mnie sosy zabijają w ogóle smak. Tak samo sosy na pizzę, tego nie rozumiem akurat. Ja wolę bez sosów. Kurwa, jak to się używa? <laughs> Czy to się rozłamuje? O.
Dlaczego? Bo tu da się otworzyć jeszcze.
Ale tu są sosy, tak? To jest. Sos klasycznie.
Tak klasycznie.
Nie wiem, co to jest. Miesza o to?
Jest sos sojowy.
Sos sojowy.
Cztery są? Nie, trzy, ale ojeju, sojowy się chyba rozwalił. Dobra, zostaw.
Dobra, miesza o to.
A wasabi, imbir, dobra.
To co mówiliście mi, że sushi mi posmakuje, no także mnie 40 osób prosiło, no to dla was spróbuję sushi i najpierw muszę sobie, tylko nie wiem kurwa jak się to obsługuje. Chuj, będziemy tak testować. Spróbuję sobie.
To jest poradnik, jak <laughs> nie jeść pałeczkami.
O, złapałem.
Tak?
Nie wiem co to. Jakiś ryż. Nie wiem co to w sumie jest. Tego się nie spodziewałem.
Hmm?
Owszem, przebija się rybą.
Ale o to wziąłeś, tak?
Wziąłem to, przebija się.
Ale tu chyba nie ma ryby. To jest marchewka jakaś.
Nie, nie, nie.
Jest?
A to się przebija akurat rybą. Czuję ten smak.
Mhm.
Ale nie jest taki, że mnie bierze na wymioty. Akurat bardzo...
A czekaj momencik, bo tu są trzy rodzaje, tak?
Tak, trzy rodzaje.
Tych jest po prostu więcej chyba, bo to to samo jest, tak?
Nie no.
Patrz.
Nie tak, tu jest właśnie... Nie, czekaj.
Mhm, tak, tak.
Trzy rodzaje mamy tylko tu.
Trzy rodzaje.
Nie, powiem wam, że ten jest dobry. A teraz przetestuję... <laughs> Czekajcie, bo ja nie wiem, czy to pałeczki. Kurwa, ja w Chinach jestem, to chuja, czy... A, teraz przetestuję. <laughs> Pierdolę. Teraz w ogóle bez smaku. Nie no. Tego bym akurat nie jadł, jest bez smaku.
No chyba, żebyś wasabi dodał, nie? Spróbuj.
Nie, nie chcę ogólnie sosów. Mimo że ci mi mówili, ale... O. A to jest jakieś... Bobki? Nie, <laughs> nie wiem co to jest,
<laughs> Bobki.
ale chujowe.
Co ty dajesz? Jak to, co tu jest?
Nie.
Tu już jest na pewno ryba. Jakaś.
Nie no.
A te bobki, Krzysiu, to jest sezam. Biały i czarny.
Aha.
Może wiesz, serio jakbyś dodał wasabi, czy... Jak chcesz.
Nie. Ale powiem jak na razie nie, no nie jest złe.
A który był najlepszy z tej pierwszej paczki?
Najlepszy to był ten.
Z marchewką.
Ten akurat. Ten był akurat na drugim miejscu, a ten na trzecim, bo jest taki bezpłciowy. Nie wiem, co to jest.
<laughs> Ty.
W ogóle nie ma smaku.
I dlatego chyba jest go najwięcej. <laughs>
A, bo hej, w sumie racja.
Tak, cztery były kawałki.
No taki bez smaku.
Bo teraz będzie chyba ciekawsze, nie?
Teraz akurat klasycznie sobie sprawdzę sosy. Te same są sosy.
Samo. Klasyk. W sushi.
Najbardziej mnie przerażają te. To jest chyba z łososiem, a to jest chyba krewa.
Tak, tak, bo patrz, ogonek tu jest.
O Boże.
Ale mówiłaś, że lubisz krewetki, pyszne są.
Nie. Lubię krewetki. Tak, krewetki akurat lubię, ale nie z ogonem.
O, to jest chyba z łososiem, nie? Znaczy nie, tuńczykiem w sensie, przepraszam.
Bo to?
Tak jakby ten tuńczyk taki z puszki, nie?
Może to jest tu...
Wygląda.
O kurwa, to jest tuńczyk.
<laughs> Flashbacki z tej kanapki, co?
No ja pierdolę.
Podobny?
Nie.
Podobny jest do tamtego?
Jest lepszy, ale nie, po prostu Nie no, tuńczyk to jest takie badziewie dla mnie. Nie. Dobrze, jeszcze mam jeszcze wodę. Nie, to jest kurwa najgorsze. Ładnie pachnie. Nie, no dobre. Nie no, bardzo, bardzo... Nie no, sushi kurde nie jest złe. Co? Nie. To akurat nie. Zaraz spróbuję żółtego. Papryka to jest? Nie. Nie, to jest dobra. To jest niedobre. I te zielone takie średnie.
A to jest dla ciebie hardkorowe, nie? Bo ty mówiłeś, że ty ryżu nawet nie lubisz.
Ryż zależy w jakiej formie, ale... O Boże.
Wiesz, co ci proponuję? Bo krewetki lubisz, a łososia chyba nie. To może zacząć od tego, co lubisz. Niam, niam, niam.
Wybaczcie, ja zwymiotuję. Nie, ja tego nie ruszę, wybaczcie, ja tego nie ruszę.
A to ogonka nie jesz. Ogonka się nie je.
Serio?
Tak.
To po co on tu jest?
Bo tak jest.
O ja pierdolę.
To jest dekoracja. Tego się nie je. Widziałeś, żeby ktoś kiedyś ogon jadł?
Nie wiem. Na YouTube dużo rzeczywiście. Ja pierdolę, a to się...
No to będzie dobre.
<coughs> Nie, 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 ja się... Art jebie, Boże.
Dobra, am, am.
O kurwa!
No to krewetka była.
To jest krewetka, kurwa, czy takie gówno jest?
To sam ryż był i krewetka na górze tylko.
Boże, wiesz jak... Nie, dziękuję.
O ja pierdolę.
A zjadłeś ją chociaż?
Wystarczy, że ugryzłem to roga. Ja pierdzielę.
Dobra, teraz pora na łososia, tak? Łosoś chyba będzie dobry.
Właśnie w komentarzu ktoś mi pisał, wybaczcie, nie pamiętam, kto mi już to pisał nazwy, żebym spróbował właśnie z łososiem, bo że jest podobno dobre.
Mhm. No i łosoś jest zdrową rybą.
Znaczy, podobno zdrowa ryba.
Mhm.
Mi się odbijał w tej krewetce. Dziękuję za polecenie akurat z łososiem. Bardzo dobre.
Nawet jak na takie marketowe, nie? Sushi.
Ja powiem, że bardzo dobre. O, oprócz tego, co właśnie mam na ręce dalej, muszę to wywalić.
A co cię przestraszyło w tej krewetce?
Jak to ugryzłem. Centralnie.
Nie chodzi o smak.
Oprócz tego, że już mnie ten sam ogon odrzucił.
Ale nie chodziło o to o smak krewetki, tylko o te wrażenie, jak się ją gryzie, tak? O to chodzi?
Tak, to było najgorsze, nie.
Mhm.
Ale powiem tak. To sobie na kolację zostawię.
Mhm.
Podsumowując. Chcę naprawdę podziękować tym chyba 40 osobom, coście komentowali, żebym spróbował sushi, bo mi posmakuje. I naprawdę sushi jest dobre. Może nie każdy rodzaj, każdy z tych kawałków, ale jest to zjadliwe. Naprawdę mimo tego, że ja jakoś nie przepadam za rybami, no to jest, to sushi to ja mogę kupować bez problemu, oprócz tej krewetki, co właśnie tu była. Łosoś bardzo dobry. No i te inne tak samo nie są złe. Także ja bardzo dziękuję za polecenie mi sushi. Jak macie jeszcze coś typu z rybnego, co mi by posmakowało, no to napiszcie mi w komentarzu.
Cycu!
Chętnie spróbuję.
Cycu!
Co?
Może byś jakiś sequel zapowiedział?
A. Tak. Propos ryb. Będziemy nagrywać...
Nie, nie, sequel!
A, sequel. Co ja kurwa mówię?
Sushi!
A!
Sequel!
A dobra, no to już zapowiem. Sushi mi te podeszło. Dlatego to jest sushi kupione w Szwajcarii.
W markecie.
Będę w markecie po prostu w Szwajcarii w Aldi akurat znalazłem. I tak z chęcią przetestuję sushi, jak będę w kraju, wrócę do kraju. Chętnie przetestuję sushi z jakiegoś marketu. Na przykład co było w komentarzu z Biedronki. Chętnie przetestuję. Także czekajcie, a...
Ale nie tylko.
Nie.
Normalnie z lokalu jakieś.
Albo też marketowe przetestuję i jeszcze pójdę do lokalu jakiegoś i takie niby prawdziwe sushi zamówię. No i przetestuję, także możecie oczekiwać, ale to z kilka miesięcy. Jak mnie nie zostawicie na kanale, no to...
No to będzie miło. A tak, no to... Tak. No to dziękuję za oglądanie, no i naprawdę jeszcze raz dziękuję za te sushi. Kocham was, dziękuję. Oprócz tego, to jest gówno.